Przywitał Państwa Wojtek Mazolewski-Winter. Zapraszamy na scenę pana Przemysława Trarka, prezesa zarządu Międzynarodowych Targów Poznańskich.
Dzień dobry Państwu. Nigdy nie byłem na tak dużej scenie. Muszę zrobić jeszcze kilka kroków, żeby Państwa widzieć. Szanowni Państwo, jesteśmy na stoisku Mercedesa. Jest pewna anegdota targowa związana z tą marką. Druga połowa lat pięćdziesiątych. Premier rządu, ówczesnego rządu Polski zwiedza teren targowy i upodobał sobie jedną markę, Mercedesa trzysta S E, którego prototyp został wyprodukowany w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym czwartym.
I ponoć wyjechał z terenów targowych tym samochodem. Szanowni Państwo, sądzę, że też sobie upodobacie któryś z tych samochodów, które obecne są na targach, między innymi na stoisku Mercedesa. Jeden z szefów koncernów motoryzacyjnych zwykł mawiać, że jeżeli samochód nie sprawia przyjemności, to nie zasługuje na to miano. Panie, panowie, doznawajcie przyjemności w oglądaniu samochodów, potem w ich kupnie, a potem w ich używaniu. Miłego pobytu na targach.
Hej Mercedes, zaczynamy! Przed Państwem Marcin, dyrektor sprzedaży samochodów osobowych Mercedes-Benz Polska.
Dzień dobry. Jest mi niezmiernie miło powitać Państwa i tym samym rozpocząć konferencję prasową Mercedes-Benz Polska na Poznań Motor Show dwa tysiące dziewiętnaście. Samochód, którym przyjechałem, jest to jedna z pierwszych przygotowanych w dniu dzisiejszym dla Państwa nowości. Jest to nowy Mercedes G L C. Mercedes G L C to model o szczególnym dla nas znaczeniu, ponieważ jego poprzednia generacja w roku dwa tysiące osiemnastym była prawdziwym bestsellerem i odpowiadała za blisko dwadzieścia pięć procent naszej sprzedaży. Rok dwa tysiące osiemnasty był rokiem pełnym sukcesów dla naszej marki. Zaufało nam ponad dwadzieścia jeden tysięcy klientów, którzy zdecydowali się na zakup nowego osobowego Mercedesa.
Marka Mercedes-Benz po raz kolejny uplasowała się na pozycji lidera w segmencie premium. Zwiększyliśmy sprzedaż o blisko dwadzieścia trzy procent i tym samym w roku dwa tysiące osiemnastym uzyskaliśmy aż cztery procent udziałów rynkowych. Dzięki tym wspaniałym wynikom Mercedes-Benz Polska jest już piętnastym rynkiem pod kątem sprzedaży Mercedes-Benz na świecie. A jeżeli chodzi o sprzedaż modeli A M G, które tutaj też prezentujemy, jesteśmy już czwartym rynkiem w Europie. Rok dwa tysiące osiemnasty to rok pełen sukcesów. Przed nami nowy rok, rok pełen wyzwań i rok pełen nowości produktowych. Tu w Poznaniu przygotowaliśmy ich dla Państwa aż czternaście. Jestem przekonany, że nasze nowości produktowe jeszcze bardziej umocnią pozycję Mercedesa w Polsce. Szczegóły tych nowości e, zaprezentuje Mariusz Sekuna, którego zapraszam do sceny.
Zapraszamy Mariusza Sekunę, menadżera produktu samochodów osobowych Mercedes-Benz Polska.
Szanowni Państwo, witam serdecznie. Mam ogromną przyjemność podczas dzisiejszych targów przedstawić Państwu nasze nowości, nowości samochodów osobowych Mercedes-Benz. Zacznijmy od samochodu, który miałem przyjemność wjechać na scenę. Jest to nowy Mercedes-Benz G L E. Kiedy spojrzymy na ten samochód, zobaczymy, że jest to niewątpliwie duże auto i nie jest to kwestia tylko trików stylistycznych, przetłoczeń w pewnych miejscach, natomiast auto naprawdę jest duże. Jest ono większe od swojego poprzednika, jest dłuższe, jest szersze, jest dłuższe aż o jedenaście centymetrów, a jego rozstaw osi jest dłuższy aż o osiem centymetrów. Przełożyło się to niewątpliwie na znacznie podwyższony komfort podróżowania, jak również najważniejszy fakt, a mianowicie taki, że nowe G L E od teraz może być autem siedmioosobowym. We wnętrzu tego samochodu znajdziemy najnowsze rozwiązania technologiczne Mercedesa. Mam tutaj na myśli między innymi system multimedialny M B X, który w tym modelu został rozszerzony o dodatkowe funkcje offroadowe. Praktycznie większość technologii amortyzatorów nowego G L Dokonała
Cześć, witam was wszystkich. Trochę wyszedłem teraz, ponieważ
wczoraj, nazywa się S Q L, nazywa się E L A.
nie mówię o elektrykach. Chciałbym się głównie skupić na elektrykach.
Jest to bardziej tematyczny, niezależnie od tego,
Nie mam jak się tutaj połapać z tym wszystkim. Jestem akurat dzisiaj na targach międzynarodowych, targach poznańskich.
znajduje się bardzo
Przepraszam, że to nie mogę, nie mam ręki wolnej do trzymania kamer, e, telefonu.
Cały samochodowie Oprócz tego samochodu znajdujemy silnik ogrzewania, nie jest samochodu
Więc jestem dzisiaj na otwarciu międzynarodowych y, targów poznańskich tutaj, e, Motor Show, Poznań Motor Show, przepraszam, trochę motam.
Mamy dodatkowo na
E, I właśnie tutaj jest takie oficjalne otwarcie e, na stoisku Mercedesa i tutaj się wszystko zaczyna.
konfiguracji zaworów. Pojazd jest
I dzisiaj cały dzień tutaj będę na targach i będę robił filmy, a teraz postanowiłem zrobić live'a, żebyście widzieli, e, jak wygląda rozpoczęcie targów. Także tutaj za chwilę będzie premiera Mercedesa E Q C i potem kończę live'a i idę dalej nagrywać, ale to wszystko już będę nagrywał normalną kamerą, a nie telefonem, ponieważ jakość tutaj jest słaba i obraz się trzęsie, więc nie warto. Chciałem tylko, żebyście wszyscy, którzy nie mogli oglądać i być tutaj, żeby mogli zobaczyć, jak wygląda rozpoczęcie targów.
Nowy Mercedes-Benz G L który dopiero co wyjechał świeżutko ze stoiska Generiki mamy były dzisiaj w Polsce.
I tutaj jeszcze przede mną jest, już wam obracam kamerę, jest, będzie premiera
Kolejnym autem, jeżeli jesteśmy w tematyce S U V, o którym chciałbym wspomnieć, jest to nowy, odświeżony G L C.
nowego Mercedesa klasy V
Jak słyszeliście Państwo w pierwszej części Marcina Kwoki, Marcin powiedział, że G L C niedługo było bestsellerem sprzedaży.
i tam będzie premiera Mercedesa E Q C. Nie wiem, ile będzie trwało to rozpoczęcie, czy warto trzymać tego live'a, więc pewnie za chwilę go zakończę, ale tak wygląda, wygląda właśnie rozpoczęcie Międzynarodowych Targów Poznańskich.
Skoro mamy już bestseller sprzedaży, po co coś zmienić? Oczywiście zmian dokonujemy po to, żeby coś ulepszyć i niewątpliwie w przypadku G L C to się udało. Odświeżony design samochodu nawiązuje do nowego kierunku designu najnowszych S U V-ów, natomiast największe zmiany nastąpiły tam, gdzie ich nie widać.
Pierwszy event i mniej więcej co pół godziny. Zaraz wam pokażę, mam tutaj,
Samochód dysponuje nowymi jednostkami napędowymi, nowe silniki diesla, nowe silniki benzynowe oraz plug-in, a we wnętrzu samochodu znajdziemy nowy system multimedialny o nazwie M B U X i we wnętrzu tego samochodu powiedzenie Hej Mercedes spowoduje, że będziemy mogli z tym samochodem rozpocząć rozmowę.
tutaj mam całą rozpiskę. A, to jest dwudziestego ósmego marca. Gdzieś to było, nie wiem gdzie, ale gdzieś to mam.
Natomiast jak Państwo widzicie, scena nie jest do końca wypełniona, zostało tutaj jeszcze jedno puste miejsce.
Mniej więcej co pół godziny, co godzinę jest jakieś wydarzenie na różnych sto-, stoiskach.
Zobaczmy, co nam tutaj przyjedzie.
Teraz się zaczyna od Mercedesa. I tak po kolei będę chodził aż do czternastej.
Szanowni Państwo, nowy Mercedes-Benz C L A Shooting Brake.
Daniel jeszcze nie wiem, czy będzie Tesla Berlin.
Samochód, który jest pojazdem, którą aut kompaktowych Mercedesa o nazwie M G C C, czyli Multiple Compact Car.
Jak się dowiem, to dam znać. Podejrzewam, że będzie Berlin albo Warszawa.
Samochód, który swój rodowód posiada Wywodząc się z aut coupé, możemy to poznać poprzez nisko pociągniętej linii dachu, przednich i tylnych drzwiach z szybami bez ramek. Jest to auto niewątpliwie o nietuzinkowym wyglądzie, które wyróżnia się bardzo na drodze. I również dla osób, które od takiego auta mimo wyglądu oczekują też troszeczkę praktyczności, ponieważ w wersji Shooting Brake auto legitymuje się pojemnością bagażnika aż pięćset pięć litrów, także pozwoli nam bez problemu zapakować auto nawet na długie wyjazdy. We wnętrzu samochodu oczywiście znajdziemy najnowsze rozwiązania technologiczne i multimedialne znane z naszych pozostałych samochodów M G C C. I samochód znajdziemy w salonach już w niedalekiej przyszłości, ponieważ pojawi się on w nich tuż po wakacjach, także będziecie mieli Państwo okazję w wakacje wypocząć, a po wakacjach odwiedzić salony w celu poszukiwania C L A Shooting Brake. Jeżeli mówimy o niedalekiej przyszłości, to w tej niedalekiej przyszłości może się wydarzyć całkiem dużo. I co to może być? Drodzy Państwo, nowy Mercedes-Benz E Q C. Jest to założyciel, pierwsze auto w rodzinie samochodów elektrycznych E Q.
Już otworzyli.
Jest to stuprocentowy samochód elektryczny, który legitymuje się baterią o pojemności osiemdziesiąt kilowatogodzin, która pozwoli nam na pokonanie około czterystu kilometrów zasięgu. Moc, którą auto dysponuje, to czterysta osiem koni mechanicznych, a zużycie pierwszej setki uzyskamy ją po pięciu i jednej dziesiątej sekundy. Dlaczego powiedziałem, że E Q C jest założycielem rodziny E Q? Ponieważ jest to pierwszy samochód stuprocentowo elektryczny, który w tej rodzinie został pokazany, natomiast w tej najbliższej przyszłości poza E Q C będziemy mieli dużo większą gamę samochodów stuprocentowo elektrycznych. Natomiast rodzina E Q to nie tylko auta elektryczne, ponieważ E Q możemy podzielić na trzy filary. Pierwszy filar są to samochody E-Boost, czyli na przykład wspomniany na scenie G L E pięćdziesiąt trzy. Jest to samochód z silnikiem spalinowym oraz małym silnikiem elektrycznym, który podtrzymuje, e, i współpracuje z systemami pokładowymi. Drugi filar to są samochody plug-in hybrid, czyli samochody z silnikiem spalinowym, benzynowym lub silnikiem diesla, łącznie z silnikiem elektrycznym. I trzeci filar stuprocentowo samochody elektryczne, czyli w tym przypadku zaprezentowany na scenie E Q C. Szanowni Państwo, bardzo dziękuję za uwagę i do zobaczenia. Dziękuję bardzo.
Przed Państwem Rainer Achinger, dyrektor zarządzający Mercedes-Benz Bus Polska.
Ladies and gentlemen, a very warm welcome to Mercedes-Benz Vans family. I'm proud to present you today the latest version of our most successful family van ever. I should mention at this stage that we currently sell five times as many more E-Class vehicles compared to its predecessor.
Okej, już zaprezentowali. Ja ten film, ten samochód już widziałem w, na targach w Genewie ostatnio, jak byłem. Też możecie zobaczyć w moim filmie.
And now, we firmly believe with this success, we can continue the success of the E-Class here in Poland.
Coś jeszcze nagram na film na tą kamerą, więc później się spodziewajcie, jeszcze dzisiaj postaram się coś wrzucić. A ja kończę tego live'a. Dzięki za oglądanie i miłego dnia wszystkim życzę.
Thanks to the new engine and gearboxes, the new E-Class will be able with up to two hundred kilograms.
Żeby był miły tak jak dla mnie, a dla mnie będzie bardzo miły, bo cały dzień spędzę wśród nowości.